Czyli co, teraz ja maluję, później ty malujesz,
Mhm. Potem zamaluję, potem ja maluję.
bo trzeba co?
Dzieje się.
<laughs> Okej, to się podzielimy, dobrze? Okej. Dobrze?
Mhm. To jest moja kolej.
I już? Zmiana?
Tak, zmiana. To jest tak powiedziałam. A zmiana.
No czekaj, bo tutaj... O. Czekaj, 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 bo tu wystaje. Uważaj, bo mam nóż, kochanie, nie podchodź. Uważaj, uważaj. Teraz spadnie sobie ubrudzę, ale...
To jest ja. Była zmiana.
Dobrze jest zmiana, proszę bardzo. A ja co mam robić za ten czas?
No.
Mogę sobie siąść?
Tak.
Mogę po...
Może spacer jeszcze.
Mogę patrzeć, jak robisz?
Mhm.
Super, to będę patrzył na ciebie.
Ale musisz usiąść.
Dobrze, już siedzę.
No.
Tak chciałaś?
Mhm.
Dobrze, to siedzę. Tak bardziej nie tak należąco, kochanie. Na, na wprost to trzymaj sobie pędzel. Nie za duży ten pędzel dla ciebie?
Nie. Bo on to jest jeszcze malutki.
Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym weźmiemy się za izolację tamtej łazienki folią w płynie. Za chwilę zobaczycie. Chciałem wam pokazać jeszcze pelet, ponieważ zamówiliśmy dwie palety peletu. I jak skończymy tylko brudne prace w tym domku, a uważam, że za kilka dni skończymy, wrzucamy piec na pelet i zrobimy sobie test. Test tego peletu, to jest jako jedność, i zrobimy sobie porównanie pieca na brykiet i pieca na pelet. Ponieważ jeżeli ten test z tym peletem wyjdzie lepiej, fajniej i efektywniej, to w tym domu tak samo wymienimy piec na pelet z podajnikiem, tam powiedzmy dziesięć piętnaście kilo, i będziemy sobie zamawiać takie palety dwie, trzy na sezon. Zrobimy sobie tutaj zadaszenie i te palety będą sobie tutaj stałe, bo jak widać im tu nie przeszkadza wilgoć. I będzie zasypywane jedno, zasypywane drugie i na termostacie ustawione około dwudziestu do dwudziestu dwóch stopni w tym domku. Dlatego taki test jest dla Was już niedługo do przygotowania, ale na razie musimy pokończyć te prace brudne, bo nie wsadzimy pieca po to, żeby zrobić test, który waży około stu kilo, a później go wyciągać po wszystkim. Poza tym też bym chciał ten piec wsadzić i na przykład palić w tym domu trzy dni i tu palić trzy dni. Dlatego dajcie subskrypcję, łapkę w górę, a ja biorę się za to, co jest na dzisiaj zaplanowane. Folia w płynie.
Nie patrzcie na bałagan na busie, bo jeździmy teraz na zlecenia, budujemy dla was takie domki, dlatego troszeczkę tutaj mamy bałagan. Poza tym mieliśmy ostatnio niemiłą przygodę, bo nam zwierzątko wyleciało, troszkę uszkodziło busa, ale na szczęście nikomu się nic nie stało. I bus działa. Lekką naprawę przeszedł, działa. Myśleliśmy, że będzie gorzej, ale, ale jest ok. To powinno mi wystarczyć. Tych narożników nie będziemy jeszcze dawać, ponieważ tam na sam dół musi iść styrodur. Siema.
Ściema.
Fajne? Kupiłem.
Co to jest?
Folia wpłynie.
Piękne.
Męskie spodnie nie miałeś?
<laughs> Piękny kolor.
Hmm?
Męskie spodnie nie miałeś?
Męskie? Musimy kupić jakieś fajne gacie po tacie.
No to ci mówiłem jakie.
Wiem, takie niebieskie kwiaty i kolce. Dobra.
Zaraz zadzwonię do tej...
O, jak się fajnie ciągnie. Okej. Wymieszane.
No
Wiesz, jakiego mam pomocnika?
Tak?
No proszę bardzo, możesz maczać.
I nie, jak...
Nie ubrudzi się, kochanie?
No właśnie...
Nie.
Bo to jest takie trochę ciężkie do domycia. Widzisz?
Syp.
Darmowy, darmowy pracownik.
Syp piach, nie żałuj materiału.
No, no i szpachlowanie.
Już, Juleczko?
Jeszcze, ale...
Zaczekaj, ściągnąć to, kochanie, na dół, bo tak to ci niewygodnie. O!
Wolałabym, żebyś kurtkę ściągnął.
Tu jest zimno.
Ale to nie chodzi o to.
O tak, patrz, słoneczko. O! Puść, puść, kochanie. O, złap tak sobie, o tak, w paluszki. No.
Rękawiczki mi ściągnął.
Nie tak, niewygodnie ci pewnie, tak? Ściągniemy rękawiczki? Bo masz mokre.
Okej, tak mi niewygodnie. Tu jest.
No, trzy, trzymaj. Opa. Masz, mamusia, połóż tam przy piecu, bo one są...
Już na grzejniku.
Masz, o, tak, zobacz, tak. O, i tak, trzymaj.
Tylko ładnie, żeby to było równo jedno koło drugiego. O tak. Albo w lewo, albo w prawą, albo do góry, albo na dół.
Julcia, a pomożesz mamie drzewka wsadzać?
Jeszcze nie, to ja maluję.
A zajęta jesteś. No tata do drzewek ze mną.
To ja idę do mamy drzewka wsadzać, ok?
Okej.
<laughs> Okej. No to pokaż, żona, gdzie te drzewka wsadzę, skoro mam już wolne. Tylko nie ubróć się. Gdzie sadzisz?
No nie wiem, co?
Tutaj?
Tam jeszcze z tyłu i tu jeszcze myślałam.
Tak gęsto?
No, a nie? Nawet się nie...
Kurde, zes. <laughs> Nie ma.
Coś lat.
Dobra. Trzeba się cieszyć z tego, co, co jest.
Ze śniegu. Weź no.
Dobra, już nie rzucamy. Dobra, już, już.
No przecież widzę.
Bo cię natrę. <laughs> Dobra, już. Nie świruj pawiana.
Lozej. No a co za gęsto? Nie.
Nie wiem, jak wsadzisz, tak będzie. No. Pamiętaj, że mają być tutaj lampy.
No to te większe odstępy.
Czyli będzie lampa, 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 lampa. Tu ma być sauna i jacuzzi. Tak. Nie będą mi ciągle zamykać basenów i sauny, sobie zrobię swoją. I na golasa będę tu chodził.
Nie, nie wiem, czy sąsiedzi to przeżyją.
Nie ma już śniegu. Jak zobaczę takiego byka. Dobra. Jeszcze pociągniemy to ze dwa razy. Ale nie powinno być żadnych problemów. Dobra, to sobie ładnie schnie. Zaciągniemy całość, jedną warstwę. Później weźmiemy się za taśmę. Dołów nie będziemy dzisiaj robić, bo na to idzie styrodur i prawdopodobnie zamówię może dzisiaj ogrzewanie podłogowe. I będziemy już pomału jechać po jakieś płytki. To robiąc tu, to można byłoby od razu tutaj coś, coś robić.
No, trzymaj mocno. I mów, czy ładnie, czy dobrze, czy źle.
Co nic nie mówisz, jak nigdy.
Powiedz tacie, dobrze ci idzie.
Ładnie? Tak, tak miało być? Tak chciałaś? Hm. Na śpiewanie cię bierze?
Nagrywasz?
Mhm. Jak tu się niebiesko teraz zrobiło.
No.
cztery kilo, całe.
Nerwowo.
Smerfowo. cztery kilo. Tak, nie ma nic. Trzeba będzie kupić jeszcze jedno wiaderko. I zrobimy teraz tak, jak tutaj jest. Stanę sobie może w tą stronę, bo trochę już ciemno się zrobiło. Teraz tak, trzeba wszystko wyczyścić. Wszystkie skrzepy, jakie są na ziemi. Klej do styropianu, styrodur. Przyklejamy. To będziemy musieli dać na podłogówkę, czyli na tym położymy bezpośrednio ogrzewanie elektryczne podłogowe. Tu jest przewód do tego zostawiony. Tutaj będzie sterownik, będzie ustawiona temperatura i to zatopimy w kleju i na to położymy płytkę. Oczywiście wcześniej pamiętając o folii w płynie przed, przed płytkami. Teoretycznie, bo on tam ktoś mi pisał, że nie powinienem zaciągać elektrycznego ogrzewania najpierw w kleju, tylko od razu razem z płytką.
Tylko tak się zastanawiałem, jak to zrobić. Teoretycznie niby da się, ale jednak wolałbym, no bo ktoś tam pisał, że grubo będzie, nie? Że od razu kładziesz to i to, no ale jak tu przejść po tych przewodach, jak tu się ruszać, jak to wszystko jest delikatne. Więc raczej zrobimy tak jak w tamtym domu, czyli styrodur, oczywiście wcześniej wysprzątamy, zagruntujemy, położymy na tym bezpośrednio ogrzewanie spiralne, elektryczne. Zaciągniemy wszystko ładnie w kleju, oczywiście szpachelka plastikowa, żeby nie uszkodzić. Podepniemy całą instalację, zagruntujemy, damy folię w płynie i położymy dopiero płytki. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej.
Będzie najlepiej.
Styrodur trójka na pióropuście za sto, bodajże osiemdziesiąt pięć złotych, ale akurat o cenie tego mówiłem w ostatnim odcinku. Dobra, dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Już niedługo zobaczycie, jak ta łazienka się zmieni. Przede wszystkim dojdzie światło, bo jest tam trochę ciemno.
No.